Zmywaj, zmywaj. Witam wszystkich serdecznie, moi drodzy państwo. Jak widzicie, znowu jesteśmy w tym przepięknym garażu. Ze mną oczywiście najlepsze duo do przerabiania M2, czyli Łukasz Carboner oraz Tomasz Kempson, Tomek Kempson. I dzisiaj będziemy pakować na razie tylko to, co jest w tym pudełeczku, za chwilkę zobaczycie, ale to, co będziemy budować jutro, to będzie bardzo mocne. Oczywiście wy to widzicie w jednym odcinku, ja nagrywam to na 2 dni, ponieważ mamy troszeczkę roboty, a jutro będę musiał jeszcze jechać odebrać dosyć ważny element naszej układanki. No a na razie musimy umyć podłogę, bo jak widzicie, troszeczkę się wybrudziła tutaj moim wjazdem, chociaż furę i tak umyliśmy. Za chwilkę muszę ją sobie osuszyć i przy okazji troszeczkę wytrzeć z resztki brudu i bierzemy się za robotę. A ja wam pokazuję, co będziemy montować za pierwszym tutaj dzisiaj, w dniu dzisiejszym. Proszę bardzo. Fura będzie zglebiona, zobaczymy, jak siądzie. Mam nadzieję, że nie za bardzo, ale też nie za wysoko, więc mam nadzieję, że będzie idealnie. Cóż, zabieramy się za robotkę, a wy zostawcie suba, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, i łapy w górę i komentarze. Szybka utylizacja opon, proszę bardzo. Właśnie po to. Będą naklejeczki na oponach. Doda takie fajne smaczku, zobaczymy, jak wyjdzie, a my wracamy do wyciągania tej oto śruby. Dobra, słuchajcie, cały tył jest właśnie wymieniony, nie zeszło długo, nie wiem, pół godzinki chyba i mieliśmy skończone. Wystarczyło odkręcić tą śrubę i tą śrubę i jak widzicie, nowe sprężynki są już na miejscu. No, Kempson mówi, że może być za nisko, że może być za nisko, ale ja sobie tłumaczę to w ten sposób, że jak ktoś zrobił sprężyny seryjne do takiego samochodu, no to musi się dać nim jeździć, nie? Więc zobaczymy, oby nie było za nisko. Mam nadzieję, że będzie idealnie. Nie był to duży wydatek, bo za same sprężyny zapłaciłem chyba 900 zł, więc w najgorszym przypadku po prostu wrzuci się jakieś wyższe, a te się opchnie albo coś w tym stylu.
Przemyśleć, bo kiedyś sobie nakleiłem kiedyś i napisałem sobie nie Michelin, tylko Michelin.
A, mówiłeś, no.
Michelin.
Co tak krzywo? Chyba coś się zepsuło.
Mówiłem, że drift na letnich to zły pomysł.
No jajaj. No niezbyt dobrze, tak krzywo trochę to tam wygląda. Krzywa akcja. Dobra, popatrzcie to. Sprężynki już na miejscu. Elegancko się świecą. Jeszcze wyglądają ładnie. Ale tutaj będziemy mieć malutki problem chyba, żeby to przykręcić.
Nie, już zrobiliśmy to.
A, już jest git, tak?
Nie było cię.
Żaden problem.
Żaden problem. Dobrze, ja musiałem załatwić swoje sprawy bieżące, a panowie już tutaj podziałali i proszę bardzo, elegancko jest. Także zostawiam was tutaj dalej na statywie, a my sobie działamy dalej.
No i git, burgerki mamy zamówione, szamka jest i zawias też jest. Proszę bardzo, tu siedzi z tej strony, od góry też, z drugiej strony też już tam wszystko się elegancko składa. No i co, czekamy na oponki, które tam już Łukasz klei elegancko napisy i wpierdzielamy je na furę, zobaczymy jaki jest efekt, jak siadło. No, także pewnie za chwilkę się zobaczymy. Dobra, korzystając z tego, że mamy czasu troszeczkę, ponieważ tam oponki się robią, to odkleimy lotkę z klapy po to, żebyśmy jutro mieli mniej pracy do montażu czegoś grubego. Zostawię was troszeczkę w niepewności, zobaczycie po prostu w dniu jutrzejszym. Znaczy ja w dniu jutrzejszym, a wy to zobaczycie pewnie za jakieś 3 minutki. Proszę bardzo. Jak ktoś chce kupić lotkę, myślę, że cena wywoławcza 2000 cena wywoławcza. Kto chce zakupić, zapraszam, kontakt DM. <laughs> Zobaczcie na koła, które są oklejone napisami. Tak one wyglądają. No, w połączeniu z glebą i lotą będą wyglądać kozacko. <laughs> Dobra, czekaj, na wydech miałem jechać w poniedziałek, ale stwierdziłem, że wydech zrobimy już tutaj, proszę, zamontowane. O. <laughs> Dobra, zrobiliśmy pewną modyfikację, która była w planach od samego początku, ale brakowało nam odpowiedniego modułu, czyli światełko, które jest tutaj na środku, podczas zwykłej jazdy ma się po prostu lekko żarzyć, a podczas hamowania ma mocniej się świecić. Może zaprezentujemy. Światło pozycyjne, proszę bardzo, leciutko się żarzy, tak, tak leciutko i dawaj hampla. O, no. Okej, jest git wszystko. <laughs> Nie, nie, czekaj, coś nie jest git, k***a. Patrz, patrz na prawy stop, on cały czas się mocno świeci.
Czekaj, co?
<laughs> Kurwa, coś mi nie pasowało. To jest już, coś jest nie tak jednak.
Ej, Boże.
Dobra, niestety nie udało nam się zrobić z lampeczką. Wystąpiły drobne problemy, ale może jutro coś uda się podziałać, a dzisiaj kończymy nasze pracę, opuszczamy furę na dół i zobaczymy, jak siadło. Uuuu. Sporo, <laughs> ale...
Ej, ona się jeszcze ubije.
A się jeszcze ubije.
A to jeszcze siądzie.
O kurde, no sporo siadło z tyłu, zdecydowanie sporo siadło. Z przodu jest git, ale tył wydaje mi się, że jest za nisko. Znaczy git, no tył nie skręca, więc to jest plus, nie? Nie no, siadło fajnie, ale jest nisko, jest nisko. A nie no, jest git, kurwa, zajebiście. Przynajmniej teraz kurwa palca się nie da wsadzić i o to chodzi właśnie, Patecki będzie zadowolony. No, a moi kochani, na dzisiaj to wszystko. Oczywiście, tak jak mówiłem, wy to oglądacie w jednym odcinku. My dzisiaj kończymy pracę na dzisiaj, a jutro wracamy. A dobra, pokażę wam z tym. To będzie zamontowane jutro. Ja właśnie lecę w okolice Tarnowa odebrać łapki, czyli te mocowania, które będą łączyły naszą lotę z spoilerem.
I jutro będzie montaż. No przy tej glebie będzie wyglądać przekozacko. No cóż, moi drodzy, jak widzieliście, jak auto już leży. Właśnie dojechałem pod dom i pierwsze wyzwanie jest następujące. Trzeba wjechać po prostu na podwórko. Ogólnie przejechałem się przez miasto i jest troszeczkę sztywniej, ale jakoś nie bardzo. Nie jest źle. Wręcz bym powiedział, że jest git. <laughs> Nie no, wjechać chyba wjadę. No dobra, no to wjechałem, czyli da się, elegancko. Da się wjechać na podwórko, co mnie bardzo cieszy, ponieważ w innym wypadku nie mógłbym po prostu parkować w garażu, co nie byłoby zbyt fajne. No cóż, moi drodzy, dzisiejszy etap uważam za bardzo owocny i bardzo udany, co mnie naprawdę bardzo cieszy. Ja kończę dzisiejszy odcineczek i widzimy się, moi kochani, jutro, gdzie najpierw pojadę do Tarnowa przywieźć pewne łapki, a później montujemy spoiler. Będzie grubo. Siema, słuchajcie, jestem już na miejscu w Tarnowie, tu też odebrałem już te łapki w zasadzie, ale nie mogłem sobie odmówić jednej rzeczy, stanięcia tutaj i zrobienia w tych ruinach fajnej foteczki telefonem. <laughs> Moi drodzy, witam serdecznie w drugiej części naszego odcinka, w którym modyfikujemy samochód. A dzisiaj na razie jadę na podnośniku do góry, a następnie zamontujemy wielkie skrzydło, które już leży w tamtym miejscu, a my za chwilkę jedziemy po samochód, który jest w tamtym miejscu. Aktualnie się suszy, żeby nie nabrudzić tutaj na podłodze, bo wczoraj nabrudziliśmy i trzeba było sprzątać. Beka, ten spoiler wzbudza tak skrajne emocje, jest tak kontrowersyjny i to jest właśnie w tym idealne, bo ziomkom wysyłam na bieżąco jakby tutaj nasze działania z samochodem i oni mówią, że dokładki zajebiście, te napisy na kołach totalny sztos, że to jest nadało takiego fajnego rajdowego klimaciku i że oni też chcą taką zrobić, ale mówią, że z lotki to by zrezygnowali, nie? A ja mówię, k***a, nigdy w życiu. Bo oni mówią, żeby założyć ducktaila, czyli taką malutką loteczkę, jaką miałem, tylko troszeczkę wyższą. Ja mówię, to jest bez sensu, bo co druga BMK z takim czymś jeździ, a ja będę miał taką lotę, jedyną w swoim rodzaju. Od razu będzie widać, że to ja jadę, nie? To trzeba, to się albo kocha, albo nienawidzi po prostu, no i tyle, no. Tak wygląda proces montażu spoilera do naszego samochodu. Wygląda mega profesjonalnie, ale ogólnie tak będąc takim poważnym, to chodzi o to, że formujemy sobie tutaj taką tą przestrzeń, bo klapa jest wygięta leciutko, a podstawka jest płaska, przez co? Przez co powstaje taka szpara między klapą a <laughs> płaskim mocowaniem i wypełniamy ją w tej chwili takim klejem czarnym. No i po prostu jest zamocowane elegancko, żeby się nie ruszało i było w jednym miejscu i dociskało do klapy. No i tak to właśnie wygląda. No a następną rzeczą, którą zrobimy, To będzie trzeba wyjąć lampy, które już poluzowałem, są luźniutkie. No i musimy ukraść troszeczkę prądu z tamtej lampy do tej, a to wszystko po to, żeby ta żaróweczka, która jest na dole, świeciła się podczas jazdy mniej, a przy hamowaniu bardziej. Jak widzieliście wczoraj, no zrobiliśmy to w ten sposób, że to nie działało to tak jak powinno, dlatego dzisiaj po przemyśleniu kilku spraw i rozwiązaniu problemu już wiemy, jak to zrobić, teoretycznie. Spróbujemy to zrobić, zobaczymy, czy zacznie działać. Dobra, uwaga, pozycja.
Pozycja świeci też na dole.
Świeci na dole, tak?
No, no.
Uwaga, hamulec.
A chłopie, działa to! Ej, działa, to jest niemożliwe.
Działa, działa.
Nagrywa.
No kurwa, w końcu działa jak należy, elegancko.
O panie.
Tak ładnie zepsułeś auto.
Porysowane teraz to już.
No i teraz trzeba to <laughs> dobrze przewiercić. O Jezu, jest pierwsza dziura. Dużo osób mi mówiło, żeby okleić sobie niebieskie fragmenty znaczka BMW na czarno i właśnie to teraz zrobię. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Teraz, tak jak mówili w tym <laughs> ziomeczki, że sprawna ręka jest potrzebna tutaj, nie? I trzeba jeszcze raz. <laughs> Z lakierem wydupcyli.
Udało się, udało się.
<laughs> Nie, mi to nie pomaga.
Perfekt.
No kurwa.
Chociaż no troszkę niebieskiego tam wystaje.
Tu zostało niebieskiego, ale no bo ciężko, bo to jest jakby, to jest takie, nie, to nie jest ścięte do krawędzi tutaj na tych, tylko jest takie...
Ale nikt nie zauważy.
Nikt z daleka w ogóle nie widać. No, teraz już nie spadnie. Ale lota. Jechaliśmy wczoraj z Kempsonem i tak gadaliśmy, że od tyłu, on tak mówił, że jak zakładał właśnie spoiler u siebie, to jakby od tyłu mu się bardzo podoba, bo wygląda tak pusto, ale jak patrzył od boku, albo właśnie tak bardziej od przodu, to już musiał się dłużej przyzwyczajać. I ja to miałem to samo, jak auto było wysoko, to ten spoiler od boku i od przodu tak, ale od tyłu zajebiście. A teraz, jak na glebie siedzi, pasuje idealnie. Ile się mieści jedzenia na nim w ogóle. <laughs> Kozacko. Nie znajdziecie takiego drugiego samochodu w Polsce. To mistrzostwo świata.
Jest.
No i to jest mak. Opowiadałem właśnie Kempsonowi jak miałem Opla i zmienialiśmy gwint. Ja gwint zmieniłem i mi tam takie wkłady były do tego gwintu. Wkład mi się wylał, więc stwierdziłem, że sobie przyszpejuję trochę i tak go przykręciłem nakrętką. No tam długa historia była, w każdym razie na Grzegórzeckim wypadł cały amortyzator w ogóle. I ze skrzynką narzędzi, z odsuniętym kołem, z windą podniesioną na i wkładałem ten amortyzator do samochodu, a tam ludzie z pracy, z autobusu wysiadają w ogóle. Jak ktoś mnie wtedy widział, to pozdrawiam i napiszcie w komentarzu, czy mnie wtedy widzieliście, bo beka jak skurczybyk. Zawsze mówię moi, tym razem powiem bez odniesienia się do widzów. Furka jest praktycznie skończona, zostały tak naprawdę jeszcze tylko zrobić wydech i to jest jak na tą chwilę chyba całkowity mój plan na stronę wizualną z zewnątrz. Chyba na razie nie planuję nic więcej robić. Wydech jedziemy robić wkrótce, właściwie to w poniedziałek, dzisiaj jest czwartek, ale no wy ten film pewnie zobaczycie troszeczkę później. Fajnie wypełni nam tutaj te przestrzenie końcóweczki, bo są zdecydowanie zbyt małe teraz do tej potężnej bryły tej fury. Mamy tutaj customowy, jedyny w swoim rodzaju, nie żaden kupiony za pieniądze, tylko zrobiony od zera, od podstaw, z pasją, ze wszystkim. Spoiler? Tutaj z łapkami, które prawdopodobnie w przyszłości troszeczkę zmodyfikujemy. Mianowicie zamiast tych trójkątów będą loga ekipy. Loga ekipy, dokładnie tak. Lotka jest oczywiście przepiękna, siadła idealnie. Jestem tego pewny, że będzie wywoływać tutaj skrajne emocje. Jednym będzie się podobać bardzo, drudzy powiedzą, że wieśniacko, ale no niestety gusta są różne, każdy ma swoje gusta, o gustach się nie dyskutuje i tak dalej. Mi się bardzo podoba i myślę, że ludziom, którzy siedzą w samochodach, lubią je tuningować i wiedzą, z czym to się je, też się będzie podobać. No a pewnie ludzie, którzy powiedzmy nie siedzą w tym, no to gdzieś tam pewnie troszeczkę pohejtują, ale mi się podoba idealnie. Przechodzimy dalej. Dzisiaj też zupgrade'owaliśmy tą oto lampeczkę, która w tym momencie, tak jak widzicie, świeci się razem ze światłami pozycyjnymi, tak troszeczkę słabiej, a gdy się przyhamuje, no to świeci się mocniej. Mały detal, mały detal, ale cieszy i fajnie wygląda, mianowicie znaczki BMW. Tutaj w miejscach, gdzie były niebieskie fragmenty, zostały oklejone folią karbon i mamy czarne. No i teraz to fajnie wygląda, bo nie ma żadnych takich zbędnych kolorów. Myślę jeszcze nad oklejeniem tego, ale nad tym się jeszcze mocno zastanowię. Dyfuzor też robiony, znaczy dyfuzor zmodyfikowany, ma te takie fajne płetwy razem z tym centralnym światełkiem, które również Wam pokazałem.
Oraz takimi bocznymi dokładeczkami, które raczej są standardowe i da się je kupić praktycznie wszędzie. Koła zostały te same. Koła zostały te same, zostały tylko i wyłącznie pomalowane plastidipem, czyli gumą w sprayu, co pewnie już widzieliście na poprzednim odcinku, jeżeli nie, to odsyłam do niego. Natomiast ostatnio, właściwie to w tym odcinku zrobiliśmy napisy na oponkach, które naprawdę dodały mega charakteru. I jakoś ja o tym tak bardzo nie myślałem podczas planowania swojej wizji tego pojazdu, ale tutaj Łukasz zaproponował takie naklejeczki i spotkało się to z bardzo przyjemnym odbiorem. Wiele osób, które nawet nie są totalnie związane z samochodami, mówiły mi, że dodaje to mega takiego fajnego charakteru i na mega kozacki plus. Naklejeczki takie sobie zrobiłem dla próby. Nie wiem czemu w kolorze czerwonym, nie mam totalnie pojęcia, dlaczego wybrałem kolor czerwony, ale wybrałem kolor czerwony. Finalnie wlecą pewnie w kolorze coś takiego, będą takie srebrne, żeby troszeczkę przypominały może lakier. Obniżyliśmy. To jest w ogóle tak, od tego powinienem zacząć, że fura została obniżona. Została obniżona o 35 mm, czyli 3,5 cm niżej względem seryjnej wysokości zawieszenia. Na sprężynach, nie bawiłem się tutaj w gwint, żeby nie iść w koszty, a sprężyny kosztowały mnie 900 zł i w zupełności spełniają moje oczekiwania. Troszeczkę obawialiśmy się, że zejdzie zbyt nisko, ale jest finalnie idealnie. Nic nie ociera, nic nie trze, wygląda po prostu idealnie i jest kozak. Zdjęte zostały te trzy kolorki ze zderzaka, ponieważ zaburzały troszeczkę ten czarno-biały, agresywny przód, więc niestety musiałem się z nimi pożegnać, ale Grzegorz, dziękuję bardzo za poświęcony czas i za ogarnięcie tego. Z przodu również znaczek został oklejony, tak jak i z tyłu. No i w zasadzie tyle. W zasadzie tyle. Dziękujemy Łukaszowi, który tam już wychodzi, bo to jest człowiek, który czyni cuda z samochodami. Najbliższe plany są takie, że będziemy nasz samochód, właściwie to mój samochód, przystrajać świątecznie. Tak jak miało to miejsce w przypadku Halloween, teraz robimy edycję świąteczną, ale tu będzie o wiele, wiele, wiele grubiej. Oczywiście nie będę zdradzał pomysłów, które mam w głowie, ale naprawdę spoiler oraz dach będą tutaj miały duży udział i w ogóle cały samochód będzie miał potężny udział. Także moi kochani, jestem strasznie podekscytowany, bardzo się cieszę z modyfikacji, które wykonaliśmy, ponieważ przerosło to moje najśmielsze oczekiwania i jestem po prostu, no zaraz się posikam, nie? Jeżeli lubicie takie filmy, zostawcie łapę w górę, subskrypcję, komentarz. Dajcie znać w komentarzu w ogóle, co sądzicie o nowym wyglądzie mojego samochodu i widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.
Ale to jest zajebiste.
Co jest mocne, co?
Skrzydło takie, że nie wiem, czy na zakręcie to nie polecisz troszeczkę.
Chłopie, ja sobie teraz mogę tutaj, wiesz, stoliczek, stoliczek i maczek, tak, tak.
Maczka, ta. <laughs> Ja jadę tam i wiesz, no patrzę, że coś zjeżdża do nas, mówię, co jest, chłopie, jakiś taki, widziałem tylko, tak mi mignął właśnie tył, jakiś wielki, wielkie, wielkie skrzydło, mówię, co jest?
Jutro jadę na ten.
No mocno. Poszedł na glebę?
Tak, 3,5 cm w dół.
O, wow. Potężne skrzydło, fajnie, bardzo fajnie. No teraz wygląda tak groźnie, że...
Chłopie, całe auto ty tym
Tak groźnie wygląda, że chłopie szok.
No.
Serio. I jak rajdówka wygląda. Ja myślałem, że jakiś właśnie Need for Speed przyjechało do nas pod dom.
Ja już widziałem, ale piękne rzeczy można oglądać w nieskończoność.
Ja też widziałem. Ja też widziałem i dzisiaj jak Krzysiu tu wjeżdżał za dnia, to mówię, ja p***ole Krzysiu.
A wygląda jak Need for Speed, chłopie.
Chłop jak skurwidole. Patrzysz i mówisz, kurwa.
Czyli tylko my nie widzieliśmy, tak?
No, już słychać, już słychać.
To jest...
K***a! Chłopie!
Ale mocarne to jest.
Czy można tu, wiesz?
Chłopie!
Wiesz co, tu może ktoś się opierać, jakaś koleżanka może tu opierać <laughs>
Krzych, ale zobacz, jak to jest nisko. Żadna koza, chłopie, tutaj palców nie ściśniesz.
Nie ma chuja.
Nie ma!
Nie da rady.
Musisz tak wciskać, rozumiesz to?
Nie ma.
Chłopie, to jest tak nisko.
Ale nie.
Opona biała.
Nie no chłopie, mówię, Krzysiu, jak ja cię wyjeżdżałem, a ty wjeżdżałeś, to ja mówię tylko tak, to tak kurwa do siebie, jaka kurwa fura.
Ja chcę powiedzieć, przepraszam, ja chcę powiedzieć, że ja Krzycha... Wiadomo, że Krzychu i tak by zrobił spoiler.
A patrz, za ten spoiler możesz targać furę całą.
Ja wiadomo, że Krzychu zrobił spoiler i tak by go zrobił, ale ja czekałem na to.
Targać furę.
Od samego początku tej fury czekałem na spoiler. Uważam, że spoiler spokojnie mógłby być dotąd jeszcze. Albo zrobić kilka spoilerów, takich teraz drugie piętro, trzecie jak było w...
Ogólnie wszystko jest do zrobienia, bo tutaj tylko łapki zostaną zmienione. Zamiast tych trójkątów będą loga ekipy. E.
O.
Będzie E. E ekipy będzie tutaj. Tutaj jedno, a tu drugie, nie?
Zajebiste.
Fanatyk, to jest nazwać fanatyk już.
Mogę powiedzieć tylko tyle, że i to światło z tyłu mi się bardzo podoba.
Tak, ten ledzik, no. Ta dupka.
Oni mówią, że jest niefajne, że śmierdzi.
Nie, teraz jak jest spoiler, to już wygląda lepiej.
Nie no, jakiś spoiler to już pasuje dosyć.
Jak jest spoiler, to już wiesz, że ta fura jest pojebana i ta lampka też jest git.
Siemaneczko, jeszcze krótka wstaweczka, jak widzicie, jestem z Robertem z High Five kanału, który nagrywa teraz, co tam nagrywasz, takie vlogmasy, nie?
Siemanko. Nagrywam serię daily vlogów Royal Trip, tak, takie vlogmaski.
Vlogmasy!
Royal Trip High Five.
<laughs>
Dzisiaj jestem u Krzycha w Krakowie, bo jeden dzień to jest jedna fura w innym mieście, każdy dzień w innym mieście i dzisiaj Kraków akurat na ciebie padło.
Tak jest, rozmawialiśmy sobie właśnie o moim samochodzie, nagrywaliśmy coś o moim samochodzie do Roberta na kanał, więc oczywiście wbijajcie do niego zobaczyć, jak to tam wyszło, bo troszeczkę chyba więcej powiedziałem na temat ogólnie całości mojego samochodu niż w tym filmie konkretnym, który oglądacie, więc...
Nagrywaliśmy, a ja mam wrażenie, że troszeczkę za dużo powiedział wręcz, więc...
No, troszeczkę tak, więc jak chcecie dowiedzieć się troszeczkę więcej, to wbijajcie na kanał, zostawcie tam followka, subiczka i będzie cudownie.
Dzięki.
No, także do zobaczenia.